Cześć wszystkim, ten film będzie trochę inny niż to, co zazwyczaj widzicie na moim kanale. Chciałem was poinformować, że kanał zaczyna zmieniać kierunek, schodzimy na nieco inne tory. W tym krótkim materiale opowiem wam, dlaczego tak się dzieje. Zostańcie do końca, bo na finiszu zostawię dla was mały haczyk. Żeby zrozumieć, co będzie, trzeba obejrzeć cały odcinek. Bez względnego gadania lecimy. W ostatnim czasie zacząłem nagrywać takie seriale, serie jak The Coffin of Andy and Leyley i C S G O, przez co trochę zaniedbałem Minecraft Hardcore. Ale spokojnie, filmy są i będą. Czekają tylko na montaż. A dlaczego ich jeszcze nie, dlaczego jeszcze nie są zmontowane? Cóż, po prostu brakuje mi ostatnio czasu. Szkoła, obowiązki, trochę się tego zebrało. Będę się starał wrzucać filmy, ale nie będą się pojawiać tak często jak kiedyś. Będą czasem częściej, czasem będzie ich mniej, czasem więcej, ale nie znikam i będę dalej działał. Wracając, Minecraft Hardcore wróci, C S G O czy też The Coffin of Andy and Leyley oczywiście będą kontynuowane. Wszystko powoli, ale do przodu. No i teraz do sedna. Wspomniałem, że kanał pójdzie w innym kierunku. Mam w planach stworzyć coś bardziej oryginalnego, serial, ale o tym opowiem pod koniec filmu. Jeszcze tutaj dodam, że możliwe, że jutro albo pojutrze pojawi się materiał pewien, więc czekajcie. I na czym skończyłem? Eee, zamierzam też pójść w stronę opowiadania historii. Nie wiem jeszcze, czy to będzie na tym kanale, czy na jakimś nowym kanale, ale to będzie coś w stylu beczki, tylko że w moim klimacie. Chcę opowiedzieć własne historie z życia, trochę jak kebab, ale po swojemu. Może dorzucę jakieś animacje, kto wie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, no i myślę nad tym, czy zrobić serial tutaj na kanale, czy może stworzyć nowy kanał specjalnie pod to. W każdym razie to oficjalna zapowiedź serialu Witaj w Hebanie. O nim opowiem więcej później, ale już teraz możecie się domyślać, o co chodzi. Dobra, trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie i cześć.